Szanowni Państwo, przed nami sportowy weekend w hali CeSiR. Już w najbliższą sobotę, 23 marca o godzinie 18 odbędzie się półfinałowy mecz czwartej ligi siatkówki mężczyzn, w którym zmierzą się WTS Klondaik Warka i UKS Herkules Sulejówek. Zapowiada się bardzo ciekawe spotkanie, bo jest to mecz o najwyższą stawkę. Drużyny w półfinałach rywalizują do dwóch zwycięskich meczów. W pierwszym spotkaniu nieznacznie lepszy okazał się Sulejówek. Teraz przyszedł czas na rewanż. Kto wyjdzie zwycięską ręką z tego pojedynku, dowiemy się już niebawem. W związku z tym, że jest to jeden z najważniejszych meczów dla WTS Warki, serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców do kibicowania wareckim siatkarzom. Ponadto w niedzielę 24 marca o godzinie 13 swój pierwszy mecz domowy rozegrają młodzi zawodnicy KS Pułaski Warka, którzy od lutego rywalizują w rozgrywkach U11. Ich przeciwnikiem będzie Hutnik Warszawa. Serdecznie zachęcamy do kibicowania wareckim siatkarzom i koszykarzom i zapraszamy na sportowe wydarzenia w hali CeSiR.